No, to to ostatni lot Cinebota w moich rękach, bo jeszcze pewnie dzisiaj pojedzie do nowego właściciela. Oglądajcie. Jeszcze czekam, nie? Mariusz, kupiłeś fajnego drona. I co? Witol też oblatany, do, gotowy do sprzedaży. Jeszcze dzisiaj go wystawię. Gogle też do sprzedaży pójdą. I jeszcze Darkstar. Jeszcze Darkstara trzeba oblatać przed sprzedażą i też pójdzie do sprzedania. Także wyprzedaż totalna.